Naszym gościem jest dzisiaj Aleksander Bobek, który jako ostatni z kadry pierwszoligowej ŁKS-u rozpoczął przerwę zimową. Olek, ale ty chyba tym faktem specjalnie zmartwiony nie byłeś, bo w międzyczasie spełniłeś swoje kolejne wielkie piłkarskie marzenie. Zadebiutowałeś w reprezentacji Polski, byłeś na zgrupowaniu kadry U19 na Malcie.
Na pewno super doświadczyć takiej rzeczy jak to zgrupowanie, gdzie miałem okazję się mierzyć z najlepszymi w swoim roczniku w Europie. I co? Przede wszystkim było na pewno na Malcie dużo cieplej niż w Polsce i nie jest w ogóle z tego, byłem z tego zadowolony, że mogłem tam przebywać i nie miałem wolnego wcześniej.
Jakie to uczucie wyjść w pierwszym składzie drużyny narodowej i wysłuchać Mazurka Dąbrowskiego?
Duża duma i wydaje mi się, że każdy na to ciężko pracuje, żeby kiedyś doczekać tego momentu i reprezentować swój kraj z orzełkiem na piersi i to jest czysta przyjemność i sama duma.
Była większa trema niż przed debiutem w pierwszej drużynie ŁKS-u?
Tak z tego co pamiętam, porównując obydwa te wydarzenia, to myślę, że nie. Że jak wychodziłem na stadion i debiutowałem z Przeplatanką, to odczuwałem większą tremę niż debiutując w kadrze.
Jakie wnioski po meczach z Niemcami i Portugalią, w których zagrałeś od pierwszej do ostatniej minuty?
No, ogólnie poza tym, że wiadomo, wynik poszedł w świat i jednak w dwóch meczach dostałem 5 bramek, ale jestem z siebie zadowolony z tych meczów i uważam, że pokazałem się mimo wszystko z dobrej strony, że pomogłem zespołowi w tych meczach.
Czego nauczyły cię te spotkania z czołowymi zespołami Europy? Czego nauczyło cię całe to zgrupowanie na Malcie?
Na pewno wiem, że jeszcze dużo rzeczy przede mną, patrząc na tych ogólnie zawodników z innych krajów, że jest to jednak jest różnica techniczna i motoryczna, jeżeli chodzi o nas, ale nie jest to dla mnie też jakaś przepaść, jest jeszcze dużo, dużo pracy, ale uważam, że jest na spokojnie do nadrobienia i po prostu czas też zweryfikuje, kto jak będzie pracował ciężko, z pokorą i zobaczymy, ilu z nas wejdzie na ten top i jestem bardzo ciekawy, ilu zawodników, z którymi miałem okazję grać przeciwko, zobaczę na najwyższym poziomie.
Jak przyjęli cię koledzy z kadry, w której są już zawodnicy, którzy w tej chwili pojechali na zgrupowania z pierwszą drużyną chociażby Interu Mediolan czy Manchesteru United?
Na pewno atmosfera bardzo mi przypadła do gustu, gdzie nie było żadnego większego problemu tam, żeby złapać kontakt z chłopakami. Wydawało mi się na pierwszy raz, jak tak sobie przemyślałem, jak tam pojadę, że ciężko mi się będzie tam wpasować, że jednak no, te kluby robią wrażenie, w których moi koledzy grają i I tak na sam początek, tak jak wcześniej też rozmawiałem z innymi, że to się zaciera, ta bariera między klubami, że jak wchodzisz na boisko, to w ogóle tego nie czuć. I poza boiskiem tak samo, zwykli i normalni tak samo jak ja, koledzy, którzy robią to, co kochają i mamy wspólny cel, więc naprawdę bardzo szybko się wpasowałem.
Co mówił trener Marcin Broż? Jakie uwagi, jakie wskazówki przekazał tobie, czy to po tych meczach rozegranych, czy już na koniec zgrupowania?
Pierwszego dnia, jak przyjechałem na zgrupowanie, przywitałem się z trenerem Marcinem i z całym sztabem i pochwalił mnie i pogratulował bardzo dobrej rundy w moim wykonaniu. A tak, jeżeli chodzi o stricte do mnie, o jakieś wskazówki, to nie przypominam sobie podczas zgrupowania. A na sam koniec zgrupowania też powiedział, że dziękuję mi za wykonaną robotę i jest ze mnie zadowolony.
Co zapamiętasz z tego pierwszego pobytu na kadrze do lat 19 w takim razie?
No, wydaje mi się, że taka rzecz, która się od razu nasuwa mi, no to wyjście w podstawowym składzie i wysłuchanie Mazurka Dąbrowskiego.
Wierzysz, że w nowym roku przyjdą do klubu kolejne powołania z twoim nazwiskiem na liście?
Mam taką nadzieję, wiadomo, będę nadal ciężko pracował. Pokazałem się na Malcie z dobrej strony i mam nadzieję, że zostanie to docenione, ale no nie zmienia to faktu, że wszystko to zależy od mojej grze w klubie i klub jest najważniejszy. Jeżeli w klubie będę wypełniał wszystkie swoje obowiązki tak, jak powinienem, to reprezentacja też przyjdzie na spokojnie.
Większość starszych kolegów w tej chwili przebywa już na wakacjach, ale ty na razie nigdzie się nie wybierasz, bo jako uczeń klasy maturalnej musisz dopilnować ocen na koniec pierwszego semestru. Jak idzie?
Zgadza się. Teraz po przylocie z Malty teraz mam czas, żeby nadrobić moje zaległości szkolne i też jak już odrobię te zaległości szkolne, odpocząć trochę i zresetować głowę przed rozpoczynającymi się treningami 3 stycznia.
Jak działa na ciebie perspektywa zbliżającego się egzaminu dojrzałości? Czy już wiesz, jakie przedmioty będziesz tutaj w maju w szkole Gortata, gdzie teraz rozmawiamy, zdawać w trakcie matury?
Jeśli chodzi o przedmioty, no to wiadomo, wszystkie podstawowe i rozszerzenie angielski. Raczej najbliżej jestem ku temu, choć jeszcze wpisałem geografię. Co? Wydaje mi się też, że trochę bardziej się mnie stresuje ta matura niż mecz normalnie ligowy. Że jakoś tak mało pewnie się czuję, podchodząc do tego sprawdzianu dojrzałości.
Ale mam jeszcze trochę czasu, żeby się przygotować i mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze.
Do treningu w ŁKS wraca 3 stycznia. Czy do tego czasu uda Ci się mimo wszystko gdzieś wygospodarować kilka dni i wyjechać, oderwać się od tej łódzkiej codzienności?
Chciałbym bardzo wyjechać gdzieś, nie wiem, czy mi się to uda jeszcze zaplanować. Chociaż na razie nie ma żadnych planów takich na 100%. Raczej bardzo też prawdopodobne jest to, że zostanę w Łodzi i się będę przygotowywał do sezonu.
Święta Bożego Narodzenia w tradycyjnym polskim stylu w rodzinnym gronie?
Zgadza się, tylko takie święta przewiduję.
No to na koniec jeszcze musimy Cię zapytać o trwający w Katarze mundial. Jak oceniasz jego dotychczasowy przebieg?
Było dużo niespodzianek z tego, co widziałem, chociaż przez to zgrupowanie na Malcie też nie miałem jakby dużo okazji oglądać mundialu, ale z tych meczów, co śledziłem i oglądałem, to bardzo, bardzo mi się podoba ten mundial. Jest taki zarazem nieprzewidywalny, a z drugiej strony taki, że chce się go po prostu oglądać, patrząc na te mecze i wyniki.
Komu będziesz kibicować w tej decydującej fazie?
Wiadomo, jak Polska odpadła, to tak najbardziej mi się podobała gra zdecydowanie, wiadomo, Brazylii, bardzo mocny zespół, ale też uważam, że na tym turnieju dużo ugra Holandia.
A co powiesz o grze bramkarzy na tych mistrzostwach? Kto oprócz Wojciecha Szczęsnego najbardziej do tej pory Ci zaimponował?
Tak jakoś nikt mi się nie wyróżni poza Wojciechem Szczęsnym. Dla mnie Wojciech Szczęsny na tym mundialu jest bezkonkurencyjny, jeżeli chodzi o bramkarzy.
To jest ten w tej chwili wzór dla Ciebie do naśladowania, ten idol, którego starasz się podpatrywać i czerpać z niego to, co najlepsze?
No na pewno każdy bramkarz, który gra na topie, no trzeba takich po prostu zawodników podpatrywać. Oni grają na najwyższym poziomie i od każdego można się dużo nauczyć, a Wojtek jeszcze jest Polakiem, rodakiem, więc tym bardziej na niego patrzę.
Olek, wielkie dzięki za rozmowę. Oczywiście życzymy, żebyś za parę lat to Ty wystąpił na Mistrzostwach Świata w bluzie z orłem na piersi i z numerem 1 na plecach.
Jasne. Dziękuję bardzo.